Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku niekończącej się sagi o budowie Fuji Auric, czyli roweru, który potrafi naprawdę przysporzyć wiele problemów dla kogoś, kto nie ma pojęcia o budowaniu rowerów. Tutaj wychodzą coraz częściej jakieś kwiatki, problemy z dostępnością niektórych części, między innymi tej tulejki dampera, którą tutaj mamy. Ona w tej chwili na potrzeby tego nagrania jest zastąpiona po prostu rolką kartonową po to, żeby było można postawić rower na kołach. Jest w tej chwili taka tulejka dostępna na Bike Discount, przy czym tutaj zależało właścicielowi na jakiejś szybszej dostawie, więc w krajowej ofercie odnalazł trzydziestkę pod RockShoxa, ale okazało się, że jest całkiem nietania, więc no niestety trzeba zacisnąć zęby i iść dalej. Warto zwrócić uwagę faktycznie, jaką tulejkę do jakiego dampera zamawiamy, bo też to się zakończyło między innymi jednym takim nieudanym zamówieniem z AliExpress, no ale to akurat mniejsza o większość. Jednym z faili, który jeszcze po drodze wyszedł, była sama korba Goldix, bo jak widzicie, w tej chwili tej korby nie ma, wcześniej ją widzieliście, okazało się, że korba Goldix ma prawdopodobnie krzywą oś. No nie wszystko złoto, co się świeci, oczywiście Chińczyk to jest podwyższone ryzyko jakiegoś faila, no ten Goldix po prostu był jakiś felerny. Tam polegało to na tym, że po poprawnym montażu suportu, po poprawnym wkręceniu misek, ośka Goldixa prawdopodobnie hamowała korbę w jednej pozycji. Dlaczego prawdopodobnie ośka? Bo po wkręceniu korby Shimano wszystko działało bardzo dobrze, w związku z czym suport na pewno nie był winny temu felerowi, raczej była to po prostu krzywa oś. Pod ostatnimi filmikami rozpoczęła się bardzo zażarta dyskusja odnośnie tego, jak wyglądają krzywki, które atakują damper od góry, czyli dokładnie to miejsce. Jeden z Was skomentował, że ma jakieś dziwne wypustki w tej krzywce, prawdopodobnie chodziło o to, czyli jest to wersja normalna. Ktoś skomentował, że może jest to Trunnion, który występował tylko w wersji L T, czyli Long Travel. No i mam dla Was ciekawą informację z ciekawym obrazkiem, ponieważ dzisiaj byłem w takim zaprzyjaźnionym serwisie, gdzie w tej chwili spoczywa również rama Fuji Auric, przy czym ze skokiem opisanym jako sto trzydzieści milimetrów w tym miejscu. Zaraz pokażę Wam zdjęcia i co jest bardzo ciekawe, jego krzywka <laughs> to jest właśnie krzywka pod Trunniona i tego się nie da w żaden sposób oszukać, jest to ewidentnie Trunnion. Słuchajcie, i teraz warto zrobić sobie krótką przerwę, bo wszystkie te ramy, które widziałem, miały połamane te, te wstaweczki takie, które zastępują przestrzennie damper w tych ramach, czyli mówię tutaj o takim powiedzmy przewozowym spacerze. I warto zastanowić się, po co właściwie tutaj została umieszczona ta śruba. Ona w zasadzie nie jest w ogóle równa średnicą z tym, co reprezentują sobą te śruby trunionowe, więc Jaki jest sens? Tylko po to, żeby włożyć ten plastik? One wszystkie tak są połamane. A druga rzecz jest taka, że no szkoda ośki, nie? Chyba jest to kolejny dowód na to, że robił to ktoś, kto w ogóle nie ma pojęcia, co robi. A dodatkowo w zestawie z ramą kolega dostał do tego, do tej krzywki śruby stalowe, które no ewidentnie wskazują, że po prostu jest to podmontaż trunionowy. Te łożyska też zdradzają wszystko. Także nasz tutaj Fuji Auric to jest montaż klasyczny na oczka klasyczne, a ten sto trzydzieści faktycznie ma truniona, czyli teraz zastanówmy się, skoro tylko i wyłącznie Long Travel ma montaż pod truniona, to co my właściwie tutaj dostajemy? No tutaj nie chciałbym być żadnym hejterem, nie chciałbym być też oskarżony o jakąś potwarz, pomówienie firmy, która zajmuje się dystrybucją tych ram, ale naprawdę no, firma Roverix powinna się mocno uderzyć w pierś, bo nie przygotowali się do sprzedaży tych rowerów w ogóle. A wręcz mam wrażenie, że te rowery, te ramy są po prostu składane z części, one nie są jakby w całości. Ciężko mi powiedzieć, ponieważ jakiś czas temu otrzymałem od jednego z klientów wręcz screena, którego sam otrzymał z faktury zakupowej firmy Roverix, która zakupiła podobno dużo tych ram. No i na nim ewidentnie widać, że posiadają jeszcze modele L T. Z kolei osoby, które próbowały wymienić na przykład te trailowe modele, myśląc, że są to L T ki, usłyszały, że tych L T ków już po prostu nie ma. Także jednym mówią jedno, innym drugie. Podobno Rakana też miało nie być w ofercie, a podobno Rakany są. No ale wcale się nie dziwię, że bardzo wiele osób po prostu rezygnuje z tego zakupu. No ale wracając do samego projektu, no to oczywiście za napęd odpowiedzialna jest grupa Shimano Deore M sześć tysięcy sto, czyli dwanaście biegów z kasetą S L X. Kółeczka, które tutaj mamy, to są kółeczka akurat używane, bo tak to sobie e, gdzieś skminił e, właściciel i w sumie dobrze, bo to, to na początek mogą być, jeżeli są proste, to jak najbardziej ok. Oponki nowe są to Schwalbe Nobby Nic dwadzieścia siedem i pół razy dwa sześć, czyli takie dosyć duże kapcie. Na pewno wiele osób będzie zainteresowana tym, co dzieje się tutaj między seatstayem a chainstayem. Już pokazuję, ile jest miejsca. Na upartego możecie zrobić tutaj naprawdę solidnego plusa. Można tu wsadzić jeszcze dwa osiem na luzie. Tutaj te akcenty botaniczne niestety są przymusowe. Amortyzator dwadzieścia dziewięć cali. W tej chwili mamy konfigurację dwadzieścia siedem i pół na dwadzieścia siedem i pół. Docelowo będzie to malet, także jeszcze, jeszcze dwadzieścia siedem i pół cala, ale wkrótce pewnie dwudziestka dziewiątka. No w mojej opinii kąty jak na trailówkę wyszły po prostu srogie. Bardzo srogie. Wygląda to mocno.
I pewnie mocno będzie jeździło. A wracając do naszej krzywki, no wielka loteria. Uważam, że no, jest to raczej niestosowne, żeby tak sprzedawać te wszystkie sprzęty bez żadnej informacji zwrotnej, co tu powinno siedzieć, jaki damper, jakie, jakie rozmiary i przede wszystkim co kupujemy, bo no, można się naprawdę zdziwić. To jest troszeczkę, można powiedzieć, takie robienie klienta w bambuko. No możecie zaryzykować, możecie spróbować kupić wersję ze skokiem sto trzydzieści, może akurat się okaże, że jest to po prostu L T E C i skorzystacie wtedy ze skoku sto sześćdziesiąt milimetrów. No Fuji nie jest brzydkie, daje radę, no tylko faktycznie dystrybucja, jakiś dramat w tej chwili. No i z takich też ciekawostek, o których chciałem Wam wspomnieć, bo może mogą się okazać po prostu sprostowaniem z mojej strony. Gdzieś tam wspomniałem o tym, że Fuji zbankrutowało. No i tutaj ciężko powiedzieć tak naprawdę jak jest. Ja byłem przekonany, że tak, bo dostałem informację już od kilku osób, w tym jednego przedstawiciela handlowego dużej hurtowni niemieckiej, że Fuji faktycznie gdzieś tam zbankrutowało, a z kolei dostałem też informację od innego, że to wcale nie jest prawda, że to jest tylko jakaś pogłoska, że to jest tylko zrzut jakiegoś, jakiejś partii ram, które, no, z których po prostu trzeba odzyskać kasę. Ale było troszeczkę takich haseł, że to prawdopodobnie są takie backupowe ramy na wypadek, gdy na przykład jakiemuś klientowi coś takiego pęknie, tak, tak żeby rama po prostu była w zanadrzu. Taka historia kiedyś miała miejsce na przykład w Crossie. I w Crossie była taka sytuacja, że Cross Earth bardzo namiętnie pękał i w pewnym momencie w Crossie były dostępne ramy, ale były dostępne tylko w ramach reklamacji, a nie na sprzedaż. Więc może to był ten kierunek, ciężko powiedzieć. Natomiast tego jest dużo, będzie się to jeszcze sprzedawało i myślę, że każda wiedza tak naprawdę będzie w tym przypadku potrzebna. Także przy okazji jakichś kolejnych postępów w budowie będę starał się Wam to wszystko przekazywać. Siema, na razie.